Siemano ludzie, dawno mnie to na tym kanale nie było i wiem, że chyba trochę wieje, bo jestem w Egipcie. Właśnie, w Egipcie. Kiedyś był vlog taki z Albanii i stwierdziłem, że w sumie on wyszedł całkiem spoko, przynajmniej tak mi się wydaje. No i ogólnie to idę <laughs> właśnie na plażę, bo byłem jakby wziąć parę rzeczy i już jestem w sumie tutaj drugi dzień, chyba tak mi się wydaje, jakby będę tutaj dłużej. I musiałem troszeczkę się rozeznać, zanim zacząłem nagrywać, żeby w ogóle wiedzieć, co wam nagrać. I jest tutaj takie parę fajnych ciekawostek, parę fajnych takich rzeczy, które oczywiście będę chciał tutaj pokazać. Trochę wie, ja wiem. I ogólnie jesteśmy w hotelu Rixos, on się tak nazywa, tutaj pokażę. Jest takie logo. Idę teraz do ludzi na plaży i właśnie teraz słychać występy, zajęcia takie basenowe. A ja idę właśnie na plażę. Byłem po głośnik, J B L-ka. Ile? Aktualnie z tego co widzę pokazuje nam jakieś trzydzieści stopni. Jest naprawdę ciepło, chociaż nie jest aż mocno tego czuć. Jakby wieje też dużo wiatru, więc jakby to się wszystko tam ze sobą miesza i tak nie czuć. Wieczorem jest taka sytuacja, że jest ciepło, bo jest jakoś z dwadzieścia trzy stopnie, jakby wieje wiatr i w sumie jest ci zimno i nie zimno, nie? I pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę, bo już chyba dawno mnie na tym kanale nie było, więc <laughs> z takiego powrotu się coś należało może. Ale no, idę. Tak sobie idę i myślę, że ja w sumie zapomniałem. Fajnie jest wziąć sobie kamerę i sobie coś takiego jakby ponagrywać. To jest fajna zajawa i jeżeli ktoś lubi, to jakby każdy może zacząć i każdy może nagrywać, nie? Bo ja mam teraz GoProsa, wcześniej nagrywałem jakieś ujęcia telefonem, więc pewnie też tam coś wstawię. No i to jest zajebista sprawa, tylko po prostu nie można się tego wstydzić i coś tam nawijać do tej kamery i coś dobrze zmontować i jest git, nie? I w sumie tyle, każdy może to robić. Tutaj mamy plażę i ta plaża jest taka śmieszna, że tam z tyłu, jakby ja zbliżenie zrobię, tam są ludzie. Jakby do końca tego pomostu jest strasznie płytko i tam można chodzić normalnie. Teraz idę do taty, bo napisał mi, że gdzieś tutaj jest jakiś wielbłąd. To teraz widzieliście, to jest Melex, który jeździ tutaj tam i z powrotem po całym tym pomoście, bo on jest dosyć, dosyć długi, po prostu przewozi ludzi w jedną i w drugą stronę. Więc jakby jak ktoś nie chce iść na spacerek, to może taki Melex sobie wziąć. Kolejny dzień i teraz pokażę wam może, jak wygląda pokój, w którym się aktualnie znajdujemy na wyjeździe. Ale zanim to, to pokażę wam moją stylówę, którą mam dzisiaj założoną. Mi się bardzo podoba. Mam założoną taką koszuleczkę i to wszystko jest chyba z Zary w ogóle, jak się nie mylę, albo z House'a. No i ogólnie to wygląda w taki sposób, że jest taki nadruk, mam takie spodeneczki kremowe i całość się prezentuje właśnie w taki sposób. I cały ten ficik, który teraz mam, wybierała moja dziewczyna, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, więc przesyłam buziaczki, kocham cię. Lecimy z pokojem, bo jest on dosyć ciekawy. Wejście, czyli drzwi, prezentuje się w taki sposób, jakby numer pokoju jest siedemnaście tysięcy.
I teraz to oznacza tak jakby sektor, czyli siódmy jest normalnie siedemnaście, mamy taki numerek i to jest piętro pierwsze i numer trzeci w taki sposób. Hotel jest naprawdę ogromny, o czym powiem później. I żeby dostać się jakby do pokoju, mamy taką kartę, najprostszą na świecie, tu przy, przykładamy i otwieramy. Pierwsze co nam się okazuje oczywiście druga karta, którą musimy tutaj włożyć, aby był prąd jakby w samym hotelu. Zamykamy sobie drzwi. Mamy włączniki, jest jeden główny, który wyłącza nam wszystko, dosłownie wszystko w tym pokoju się znajduje. Tu są drzwi przesuwne do łazienki. I łazienka wygląda w taki sposób, że mamy dużo luster i jest fajna sytuacja, dlatego, bo tutaj mamy osobno prysznic i osobno kibelek, tak jakby. Do prysznica oczywiście można sobie otworzyć, sobie wejść, mamy takie drzwi zamykane i do kibelka jest dokładnie to samo. I ogólnie mamy jedno lustro takie duże i takie poboczne, że można sobie ustać się wszystko widzi, więc widzę mnie teraz podwójnie tak w sumie. Jest oczywiście małe lusterko, które da się zapalić, żeby się sobie oświeciło. Wychodzimy, mamy szafę jedną dużą, w której znajduje się także safe, dosyć duży. Dwa łóżeczka, bo oczywiście jestem tutaj z rodzicami, z moją siostrą, więc jest jedno łóżko Nikoli, drugie moje. Tutaj jest ciekawa sytuacja, bo widać tam drugie łóżko, dlatego tutaj jest szyba. To jest normalnie szyba, czy nie wiem, czy to jest pleksa, czy to jest szyba, ale jest taka wstawiona. Jest biurko. Te drzwi także mają taką fajną funkcję, w sensie funkcję, no to nie jest funkcja. Zamykamy i zamykamy je tutaj. One nie mają żadnej klamki, po prostu w taki sposób. Jeżeli mamy tutaj takie okno, no to jakoś by się przydało je zasłonić, tak? Więc jest tutaj normalnie zasłonka, możemy sobie to okienko tak jakby zasłonić, wtedy oddzielamy sobie pokój jeden od drugiego i nas nie widać. Tutaj jedno łóżko takie te małżeńskie, duże, szerokie. Balkonik prezentuje się w taki sposób. Otwieramy sobie drzwi takie przesuwne, możemy sobie wyjść, zobaczyć widoczki, usiąść sobie. A tak się prezentuje widok z balkonu. Jest tutaj dosyć głośno, wieczorem zwłaszcza, dlatego, bo tutaj znajduje się taka teoretycznie hala, chociaż tutaj zostały w sumie tylko same pręty od tej hali, bo to jest tak gorąco, że nic tutaj nie pada, więc nie potrzeba, żeby tutaj było jakiekolwiek zadaszenie. I tam jest scena, telebimy i inne takie i po prostu wieczorem jest tutaj dużo hałasu, co wam teraz może wstawię jeszcze. Mamy palmy, są baseny. Cały ten hotel jest naprawdę ogromny i może właśnie teraz o tym porozmawiajmy. Sam hotel składa się tak jakby z trzech części. Mamy jedną część główną, czyli w tej, której się teraz znajduję, oraz mamy część aquaparkową, w której oczywiście znajduje się aquapark pełno zjeżdżalni wodnych i takie. Mamy jeszcze część trzecią, która znajduje się totalnie nie w, jakby w obrębie tych dwóch części, tylko jest ona przesunięta parę hoteli dalej, w głąb jakby plaży. Jeżeli idziemy plażą, to możemy do niego dotrzeć i ona, ta część się nazywa Adults Only, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, jest to hotel tylko dla dorosłych. Cały hotel ma bardzo dużo atrakcji, o których opowiem w trakcie jakby chodzenia, więc w sumie to zapraszam Was na taką przechadzkę po hotelu. Aha, no i oczywiście, żeby nie było, za cały ten film jakby nikt mi nie zapłacił, czyli ja o tym hotelu mówię tak jakby sam z siebie, nawet nie wspomniałem jego nazwy, tylko na samym początku była, więc jak coś, coś mi się nie będzie podobało, to po prostu wam o tym powiem. Tak więc idziemy się przejść. Słuchajcie, znajdujemy się z powrotem na plaży, na której już wcześniej byłem i ją wam pokazywałem. Natomiast jak słychać w dzień, Gra tutaj muzyka. Jest to na całym hotelu praktycznie. Tutaj gra akurat muzyka na plaży, tam gra muzyka na basenie. Jest tutaj muzyki relaksacyjnej naprawdę dużo. Wiem, że się mylę w słowach. Spokojnie. Ja o tym wiem. <laughs> Mam jakąś wadę chyba. Zobaczcie sobie, jak tutaj wygląda. Otóż na przykład tutaj mamy jakąś scenę, w której jeszcze nikt nigdy nie występował, natomiast wiem, że na pewno jakieś występy tutaj są. Tutaj mamy na przykład takie ławeczki, na które możemy sobie przyjść, możemy sobie usiąść. Znajduje się także jedna z restauracji, kilku restauracji, które znajdują się jakby na tym całym obiekcie. Więc naprawdę jest tutaj co robić. Przykładowo tutaj znajdują się takie stoliczki, do których można sobie przyjść zjeść. Obok tych leżaczków znajduje się także beach bar, czyli tak jakby bar przy plaży, w którym oczywiście znajdują się różne napoje, jakie nieważne, po prostu się znajdują. Następnie mamy tutaj taką scenę malutką, taką bardziej do fitnessu, można powiedzieć, gdzie są organizowane różne, tak jakby, jak to można powiedzieć, zajęcia. Jest także siłownia z takim sprzętem. Są na przykład takie bieżnie, na które się napędza jakby nie elektrycznie, lecz siłą swoich nóg. Znajduje się ona tutaj na otwartym terenie, można sobie przyjść, poćwiczyć. Jest także siłownia zamknięta, którą potem pewnie też pokażę. Znajduje się ona obok recepcji. Jest także taka siłownia, nie można tego nazwać siłownią, jest taka siłownia bardziej dla dzieci do pobawienia się, chociaż zaraz ją oczywiście pokażę. No i wygląda to w taki sposób, czyli po prostu przychodzimy, jest strasznie gorący piasek, więc muszę tutaj szybko iść. Przychodzimy i jest tak jakby jungle gym, coś takiego. Po prostu jest to zrobione. Można sobie przyjść, można sobie poćwiczyć na takich śmiesznych, drewnianych maszynach. I ogólnie jest to obok lotnisko, więc teraz będziecie słyszeli samolot, który tam właśnie leci w oddali. Yy, I no, idziemy, bo tutaj strasznie parzy w nogi. Aktualnie chilluję sobie na trawce, na której możemy sobie oczywiście usiąść, bo jest tutaj takie miejsce, w którym można po prostu sobie posiedzieć i odpo- odpoczywać. Są na przykład hamaki, które są bardzo wygodne, są powieszone pomiędzy drzewami. Tam jest na przykład jeden stojący, są leżaczki, są takie małe domki z leżaczkami, które można sobie wynająć, po prostu, znaczy wynająć, przyjść po prostu i usiąść. Tak mi się wydaje. Są do obmycia tam daleko w piasku na przykład prysznice. Mamy ławeczki, można sobie usiąść, przyjść, no i posiedzieć. Słuchajcie, znajdujemy się teraz na recepcji i może pokażę wam, jak ta recepcja wygląda, bo jest no, dosyć duża. Sorry, że te migające światła, ale na przykład tutaj mamy taką dużą lampę, która jakby jest, zwisa z góry i sorry za te dzieciaki tam, ale po prostu nie da się nagrać inaczej, bo te dzieciaki tutaj są. No i ta recepcja ogólnie wygląda dosyć pokaźnie, dlatego, bo mamy tutaj właśnie taki dywanik, jest tam bar. To naprawdę bardzo mili ludzie tutaj z recepcji, bo jak chcieliśmy zmienić pokój, ponieważ był słaby, to jakby nie było problemu i oni od razu nam ten pokój wymienili. Recepcja to jest akurat duży aspekt, bo jest no, duża i ma dużo ciekawostek tutaj i można sobie właśnie, mówię, przyjść, posiedzieć na kanapach, jak ja sobie teraz tutaj siedzę i tyle. Lecimy dalej. Przy wyjściu z recepcji mamy taki widok na baseny, które znajdują się tak jakby w centrum całego tego hotelu i są tutaj takie kolumny, które widać tam w oddali, a pod recepcją mamy taki wodospad i jakby w tym wodospadzie oraz pod całą recepcją znajduje się spa. Teraz przejdziemy się tutaj do fitness center. W momencie, kiedy sobie idziemy tutaj taką ścieżką właśnie koło recepcji, no to jak widać mamy napisane, że jest po prawej stronie siłownia, a prosto jest spa. Natomiast wejdźmy sobie na siłownię i zobaczmy, jak ona wygląda.
Przejdźmy może teraz na drugą stronę hotelu, czyli do części akwaparkowej, bo tam też jest co do pokazania. Znajdujemy się teraz po części akwaparkowej i może po prostu przejdę się i pokażę wam, jak ta część wygląda. Jest znacznie mniejsza niż tamta część główna, bo jednak no wiadomo, jest w sumie wystarczająca dla osób, którzy mają tutaj jakby pokoje i mogą sobie tutaj spędzać także czas. Może zacznijmy od tego, że mamy tutaj basen. Duży basen z takimi przejściami, pomostami właśnie. Jest na środku bar oraz tam dalej w oddali jest restauracja. Tu naokoło znajdują się pokoje, wszędzie w tym miejscu. Natomiast tam z tyłu mamy recepcję, a dokładniej o w tamtym miejscu. Przejdźmy się może teraz, pokażę wam, jak wygląda aquapark, o ile mnie jeszcze o tej godzinie wpuszczą, bo jest godzina dziewiętnasta, a jest dzisiaj ostatni dzień. Postaram się nagrać go najwyżej z zewnątrz. Pytacie mnie, a dlaczego wam nie nagrałem jakby zjeżdżalni i tego, jak sobie jeździmy. Nie można tutaj nagrywać zjeżdżalni, jest to zakazane i gdziekolwiek byśmy nie poszli na zjeżdżalnię, jest niestety zakaz nagrywania z kamerą, w ogóle wchodzenia z kamerą, z jakimiś okularami, nawet tymi do pływania. Więc to jest bardzo dziwne tutaj, ale podejrzewam, że chodzi po prostu o to, żeby tego nie zgubić, po prostu żeby nie było potem problemu, że trzeba gdzieś wchodzić i szukać. I z tego co widzę, to chyba jest już zamknięte, więc pokażę wam tak jakby z zewnątrz, gdzie co się znajduje. Po tej stronie znajduje się zjeżdżalnia, która jest tak jakby taka, taką łódkę. Łódka właśnie idzie w taki sposób i po prostu jakby jeździ nam w tą i z powrotem. Tam mamy także ciekawą zjeżdżalnię, która jest w sumie zapadnią. Jakby stajecie na zapadnie i ona się po prostu zapada, zjeżdżacie. cztery sekundy potrafi zjechać z tamtego miejsca, zrobić pętlę i nas tutaj wyhamować na hamowaniu. Tutaj dalej, tam w oddali mamy plac zabaw dla dzieci. Tam mamy bardzo ciekawe zjeżdżalnie i właśnie szkoda, że nie da się ich nagrać od środka, ponieważ to są dwie beczki. Jedna beczka znajduje się tu, druga beczka znajduje się tam. Wjeżdżacie do tych beczek i tak jakby no, nie kręcicie się w nich, ale są one duże i robią ciekawe wrażenie od środka, więc szkoda naprawdę, że nie można ich znaleźć. Jest tych zjeżdżalni dużo, jest na przykład zjeżdżalnia pontonowa na sześć osób, gdzie jest taki jeden wielki ponton, no i po prostu każdy jakby na niej zjeżdża. Więc serio, jeżeli chodzi o zjeżdżalnię, to atrakcji jest tutaj dużo. Po tej stronie hotelu mamy także różne korty do tenisa, do koszykówki oraz zagrania w piłkę nożną, jak tam dalej się jakby znajdują bramki. Więc w sumie ta część jakby akwaparkowa to jest bardziej taka część rozrywkowa. Dlaczego? Zaraz wam także pokażę. Porozmawiam sobie z panem i pan mi pozwolił tutaj jakby wejść kawałek i sobie nagrać. Więc jakby po tej stronie na przykład znajduje się tam w oddali miejsce, jakby taka scena i takie pole małe golfowe, na którym można sobie przyjść i pograć właśnie w golfa. Tam oczywiście znajdują się tam te korty, o których mówiłem, do tenisa i w ogóle. Mamy tutaj także ściankę wspinaczkową, jakieś takie małe samochodziki do jeżdżenia i co jest jeszcze bardzo fajne, znajduje się tutaj tor kartingowy. Normalnie tor kartingowy. Fakt faktem on nie jest jakiś mocno duży i rozbudowany, ale jest fajny, ponieważ no, można przyjechać i pojeździć sobie na gokardach. Fakt faktem one są płatne, natomiast i tak siłą rzeczy można przyjść i sobie pojeździć, jeżeli ktoś chce.
Więc taki tor kartingowy się tutaj znajduje. Mamy także koło dla dzieci i nie tylko, ale przeważnie dla dzieci, gdzie można sobie właśnie wejść, pojeździć i poglądać widoki. Co jak co, ale muszę przyznać, że hotel jest serio duży i jest tutaj naprawdę co robić. Nie ma jakby rzeczy, której nie da się spróbować, więc można przyjść i się po prostu pobawić, nie?